Mamy wszystko, czego potrzebujesz.
Świetnie. Lambert, przygotuj aparaturę. Eskel, pójdź.
Póki co ja tu wydaję polecenia, moja droga, nie ty.
Myślałam, że się dogadaliśmy i że weźmiemy się za umę po mojemu.
Powiedziałem, że ci pomożemy. Tylko tyle. Nie wiem, co chcesz z nim zrobić. Wciąż nie raczyłaś powiedzieć. Ale to nie będzie bezpieczne, prawda? Właśnie. Dlatego wpierw warto spróbować innej, łagodniejszej metody.
Co to za metoda?
Wywodzi się z tradycji ludowych. Korzystałem z niej wiele razy, choćby do odczarowania łabędzia z Powis w 1211. Zabiorę Umę w góry.
I co, będziecie razem wyli do księżyca?
Trochę szacunku. Nie rozmawiasz z Geraltem.
Nie, nie będziemy wyli. Położę go na grobowej desce i o północy podam napar z szaleju, który wyrósł na... Zresztą nie widzę potrzeby, żeby ci tłumaczyć.
Moim zdaniem.
Znam je, ale ja nie proszę o zgodę, tylko mówię, jak będzie. Wrócę o świcie, z Umą. Albo z tym, kogo skrywa.
Vesemir robi się drażliwy na starość.
To jeszcze nic. Nie było cię zeszłej zimy, jak Lambert go przekonywał, żebyśmy wynieśli się z Kaer Morhen.
Bo na co nam ta ruina? Ściana grzyb, z dachu się leje i zimno tu jak w pieprzonej psiarni.
Vesemir wstał bez słowa, wziął miecz, trzasnął drzwiami. Cały miesiąc go nie było.
To co robimy z wolnym wieczorem?
Vesemir mówił, że trzeba wymienić belki w stropie, wiecie, tam w baszcie. Może byśmy się tym zajęli? Możemy się też napić.
To do mnie bardziej przemawia.
Też nie odmówię szklaneczki albo dwóch.
No, to przegłosowane. Jen, nie mamy kieliszków. Możesz pić z kubka?
Dzisiaj to mogę nawet i ze słoika. <clears throat> Może zamiast tak chlać w milczeniu nadgonimy towarzyskie zaległości.
Eskel, opowiedz, jak załatwiłeś tego katakana, którego razem kroiliśmy.
Katakana? Oho, to są niebezpieczne skurwysyny.
I wybredne. Ten osobnik upodobał sobie młode kobiety z wyższych sfer.
To tak jak ja.
Nie interesują nas twoje fantazje. Za to ten wampir, nawet mnie ciekawi, jak sobie poradziłeś.
Mój zleceniodawca wydał bal maskowy dla miejskiej śmietanki, żeby go zwabić. Też się przebrałem. I powiem wam, nigdy nie miałem takiego powodzenia jak tamtej nocy.
Romans przy pracy? Kiepski pomysł. Wampir mógłby cię zastać ze spodniami na kostkach.
No, niby tak, ale z moją aparycją trzeba korzystać z każdej okazji.
Może powinieneś na stałe chodzić w masce.
Mhm, a ty z kneblem.
No i co z tym wampirem?
Dogadałem się z taką młodą alchemiczką, nabombiła się fisstechem, wódką i grzybkami, po czym poszła do ogrodu. Wampir ją tam znalazł, napił się, no i walka była tylko formalnością.
No tak, jakie czasy taki szewczyk dratewka.
A jak alchemiczka?
W porządku, straciła trochę krwi, ale gorszy był kac. Miesiąc piła tylko sok z kwaszeńców.
Co u ciebie, Lambert? Trafiły ci się jakieś ciekawe zlecenia, zanim zacząłeś polować na Taulera?
A tak, miałem kontrakt w Lan Exeter. Dość intratny, nie chwaląc się.
W Kowirze potrafią sypnąć złotem. Wiecie, ile tam dają za utopca?
Cicho, teraz ja opowiadam. Więc grasował tam gigant. Napadał na karawany i ściągał ludzi na bagna.
I paskudził na gościńcu, przez co łacno poślizgnąć się było. Starczy suspensu, przejdź do rzeczy.
Jak wolisz. Okazało się, że to nie był żaden gigant, tylko potulny leśny troll, a za napadami stała grupka rabusiów.
I co zrobiłeś?
Zabiłem rabusiów dla spokoju. I trola, bo za jego głowę była nagroda.
Pragmatyczny jak zawsze.
Ty też mógłbyś być czasem jak Lambert. Odłożyć na bok ideały takie jak sprawiedliwość dla troli i pomyśleć o pieniądzach.
Wiedziałem, że pani czarodziejka mnie zrozumie.
Sporo się u mnie działo. Wiecie, królowie, smoki, spiski, a potem odnalazłem jen.
Niezmiernie nas to cieszy. Opowiedz lepiej, jak było z tym umą.
Długa historia. Jeździłem za Ciri, do Velen, na Skellige. W Novigradzie ratowałem Jaskra.
Pewno znowu chędożył się z kim nie trzeba.
A właśnie przy okazji starych znajomych Novigradu i chędożenia. Co u Triss?
Tris radzi sobie.
A jakiej blizny po Sodden? Znikły już?
Lambert, to już nie jest śmieszne.
Dobrze, to porozmawiajmy o rzeczach poważnych. Yennefer, co chcesz zrobić z Umą?
Mówiłam, że powiem jutro.
Czyli teraz. Jest po północy.
Poddam go próbie traw, ale tylko...
Że co, kurwa?
Grzeczniej.
No nie. Czy ty słyszałeś, co ta...
Drugi raz prosić nie będę.
Przepraszam bardzo. Chcesz z niego zrobić Wiedźmina?
Oczywiście, że nie. Jak próbowałam powiedzieć, poddam go tylko pierwszej części próby, bo...
Bo chcesz popatrzeć, jak się będzie męczył?
Zaraz ty się będziesz męczył, jak nie przestaniesz przerywać. Żeby przywrócić Umie dawny kształt, trzeba wpierw... Jak to wytłumaczyć? Wyobraź sobie grudkę gliny. Żeby ją uformować, trzeba ją wpierw zwilżyć wodą, bo inaczej się skruszy. To właśnie robi pierwsza część próby. Jakby otwiera ciało. Dopiero mutageny zmieniają w Wiedźmina.
Jaka jest szansa, że Uma przeżyje?
Niewielka. Ale nie mamy innego wyjścia.
No chyba że Vesemir go odczaruje naparem z szaleju.
Żebyś się nie zdziwił. Staruszek swoje wie.
To będzie pierwsza próba od lat, od dekad.
Wiedziałam, że wam się to nie spodoba.
Nie spodoba? Nie o to chodzi. Te sekrety były zapomniane. I tak powinno było zostać.
Przecież nie zachęcam do taśmowej produkcji Wiedźminów.
Niby nie, ale do tej pory mieliśmy wymówkę, żeby nie brać uczniów, a teraz musimy to przegadać.
Może innym razem. Komu kolejkę?
Mnie, ale zagryzka się skończyła. Geralt, skoczyłbyś do kuchni?
Mm.
Panowie, korzystając z okazji, miło się piło. Zwłaszcza z Lambertem, ale pora późna. Nie zasiedźcie się. Jutro ważny dzień.
Nie posłuchał?
Pewnie, że nie.
O czym gadacie?
Eskel opowiadał o zleceniu na samowiłę. Niezła historia.
Zaraz dokończę, ale wpierw kolejeczka.
O, ale kopię po wątrobie. Co to?
Mordownia! Spirytus pół na pół z białą mewą. Co się patrzysz? Yennefer poszła, to pijemy na poważnie.
W takim razie jeszcze po kieliszku. No, to lu.
To o co chodziło z tą samowiłą?
Wzięła takiego chłopka w tany, a on zamiast się cieszyć, że z życiem uszedł, zakochał się po uszy. Chciał, żebym mu ją złapał. Odmówiłem, więc spróbował po swojemu z rybacką siecią, no. I pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku Mazurki.
Piękna historia. I z morałem.
Ta, jakim?
Trzymaj się z dala od niebezpiecznych kobiet.
Możecie odetchnąć. Jen i ja nie jesteśmy razem. I już raczej nie będziemy.
To by tłumaczyło, czemu pani czarodziejka ma muchy w nosie.
Daj już spokój. Wybacz głupie żarty, Geralt, nie wiedzieliśmy. Chcesz o tym pogadać?
Nie. Chcę się napić.
Da się załatwić. Zimno tu jak u lodowego giganta w dupie, panowie. Zaraz wrócę. Tylko się odleję.
Dogadujesz się z Lambertem?
Powiedzmy. Po prostu nauczyłem się, o czym z nim nie rozmawiać.
To chyba długa lista.
Mhm.
Hola, młodzieńcy! Co to za prywatka? Alkohol, powiadam wam, jest najgorszym wiedźmina wrogiem.
Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusik?
Ze skrzyni Vesemira. Krzyk młody w 1112. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać panny. Czy jak to się wtedy mówiło? Smalić cholewki do dziewek. Młodzieńcy, bycie wiedźminem to nie śmiechy i krotochwile, lecz ciężka praca. Nie dla nas szczebiot dziadek, nie dla nas.
Dobra, dobra. Jeden Vesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź polej.
Ech, poleję ci, Eskel, poleję. I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w gipsie.
Ej, zróbmy coś śmiesznego.
A co? Nudzisz się z nami?
Nie, tylko jest jakoś tak.
Nieśmiesznie. Przystojniak ma rację. Słuchajcie, znam taką grę. Nauczył mnie student z Oxenfurtu.
No.
Zaczynasz od... Nigdy w życiu nie... I kończysz jak chcesz.
A jak ktoś tę rzecz zrobił, pije do dna.
Brzmi dobrze. Zaczynaj.
Nigdy w życiu nie przespałem się z sukubem. No proszę. Eskel, eskel, cicha woda brzegi rwie.
Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja. Nigdy w życiu nie obudziłem się po imprezie w samych gaciach. Geralt? Pal licho Lamberta, ale żeby ty? Co by powiedział papa Vesemir?
Myślę, że papa Vesemir piłby tę kolejkę ze mną.
Dobra, Geralt, twoja kolej. Nigdy w życiu nie...
Nie uciekłem od kochanki przez okno.
O, ciekawe, co to za twardziel was nakrył, że tak spieprzałeś.
Nie o to chodzi. To był przyjaciel. Nie chciałem sprawić mu przykrości.
Te, prawdziwy z ciebie druh.
Dobra, panowie, lepiej kończmy. Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł wam spojrzeć w oczy.
Uff. Wódka się skończyła. Kto idzie?
Ja byłem poza grychę.
No dobra, to ja idę. Kuchnia w tamtą, tą?
Lambert, chłopie, muszę ci coś powiedzieć.
No?
Potrafisz być kawał świni, ale ja cię, chłopie, kocham.
A ty jesteś bufon. Ale kurwa, w ogień bym za tobą skoczył. Chodź no tu, bracie. Cholera, potłukła się.
Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba się rozejrzeć.
To zadanie dla Vesemira.
Znowu zaczyna. Zostaw już tę czapkę!
Gdzież się podział nasz młodzieniec? Czyżby w niebezpieczeństwie był jakowym? Za mną w sukurs!
Rozlał wino i w nie wlazł.
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja bym się schylił, on się chyba pożygał.
Eskel! Eskel!
Eskel! Eskel! Hop, hop!
Eskel! Eskel!
Eskel!
Eskel, pijaku! Ej! Słyszałeś?
Coś jak dyszenie rannej wiwerny.
Cholera. Znaczy doszło do walki.
Aha. Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie.
O! Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pobudka!
Co? Co się stało?
<laughs> Naprułeś się w trzy dupy. Co się stało? Wstawaj, idziemy pić.
Daj spokój się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej.
Żadnej tu nie ma poza Yen, a jej lepiej nie budzić, wierz mi.
A ta czarodziejka, z którą gadaliście, pomyśl, włączymy megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje i może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to?
Lambert, ty to masz łeb.
O pewnie, że mam. To jak, wzywamy lożę czarodziejek na imprezę?
To jest! Wzywamy, kurwa! Dobra, jak się tego używa?
No, kręci się tu i tam i mówi coś po elficku.
Łatwizna. No to dawaj, jedziemy.
Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co. Załóżmy ciuchy Yennefer. Tam są jej torby.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz.
Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, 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 a.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu!
Ale zwiozła szpargałów? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza.
Nie strasz Geralta.
O, tak, tak, tak. Ta będzie na tobie leżeć, jak ulał.
Tak, jak już puści w szwach.
Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie w te. Nie pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. Masz talię osy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in hokus pokus sare mare arce blatana.
Co? Kto to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!
Zaraza, co za sen.